Promocje tam, parking ram pam pam pam. Jak sobota na zapas kup więcej, kup więcej. No ale nie, to ja dziękuję. Jak sobota to w Lidlu i tylko tam.
Po bułeczki.
Tam, tam.
<laughs> Spokojny. Siemano mordeczki, witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jedziemy nietypową furką, także oddzielny odcinek poświęcony jest Trabantowi sześćset jeden z silnikiem dwusuwowym, prawie jak w motocyklu. Byliśmy sobie na majówkowej przejażdżce, właśnie wracamy. Także zapraszam do oglądania paru ujęć i kilku e, ciepłych słów o tej pięknej maszynce w kolorze baby blue.
<laughs> Witam serdecznie, to jest mój Trabant sześćset jeden. Samochód napędzany jest silnikiem dwusuwowym o pojemności sześćset centymetrów sześciennych, pochodzącym z motocykla. <laughs> A więc tak. Tą wajchą zmieniamy biegi. Jedynka, dwójka i do siebie delikatnie trójka, czwórka. Tu mamy nawiewy. Ciepły, zimny, kranik oczywiście jak w motocyklu, otwarte, zamknięte, rezerwa. I więcej nic nie trzeba.
Przyciski do czego są?
Przyciski mamy tak, światła awaryjne, światła przeciwmgielne, tu mamy starter, światła mijania i dzienne <laughs> i wycieraczki.
A tam to ostatnie?
To jest yy, spryskiwacz. Natomiast tutaj mamy ekonomizer.
Dobrze. A co to jest ten ekonomizer?
Obrotomierz.
Bardzo fajnie. Jaki obrotomierz? Przecież to paliwo pokazuje.
Panie, daj pan spokój.
Dobra, odpalaj.
Mordeczki, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach z fajnymi furkami, z fajnymi motocyklami. Może coś zrobimy w warsztacie, może polatamy, z-, nakręcimy jakiegoś vloga, czy z crossa, czy ze swałki. Trzymajcie się, może zrobimy jakiś fajny wypad po moto. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie ten kanał, żeby on się z wami rozwijał, bo to dzięki wam jest to wsparcie, subskrypcje i mam nadzieję, że wreszcie hajs się zacznie zgadzać i będziemy mieli większy budżet na kręcenie jakichś fajnych odcinków. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, cześć!